Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać y, ogrzewacz do rąk lub na przykład do kurtki na zimny dzień. Y, termofor jest zapakowany w pudełko. Kupiłem go w Empiku za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i chciałem go przetestować. Otwórzmy. Termofor nie jest on za duży, ale mam nadzieję, że będzie grzał dobrze. I tu mamy instrukcję. Instrukcja, jak działa ogrzewacz, że jest aktywowany przez zgięcie tej blaszki. I on po długim użytkowaniu, znaczy po zgięciu blaszki, zaczyna się robić galaretowaty i przez to grzeje. Jeżeli jest już yy, przestanie grzać, to można go, to należy go włożyć do gorącej wody, znaczy zacząć gotować, tak jak jest w instrukcji. I yy, przez piętnaście minut w, tutaj jest w jakiejś ściereczce trzeba gotować do czasu, kiedy y, granulki, że, kiedy to nie zrobi się z powrotem płynne. Wtedy trzeba zostawić z powrotem, żeby ostygło i można używać kolejny raz. Sprawdźmy dziś teraz, jak działa. Zginamy blaszkę. O, widać, zaczyna już grzać. Grzeje. No, jak widać, tak działa. Tu się wydziela taka chyba substancja albo coś. I termofor jest już naprawdę ciepły. Jeszcze jest lekko taki y, twardy, jak trochę jak śnieg. Taki roztapiający się w rękach. I już jest naprawdę gorący. Tak koło chyba czterdziestu do pięćdziesięciu stopni, jak wyczułam. Dobrze. Dziękuję bardzo.